Yo, siemanko drodzy widzowie, z tej strony Verbec. Sorki, że nie nagrywam przez ostatnie kilka dni, ale po prostu nie miałam weny do nagrywania, po prostu gdy chciałem nagrywać, nie, jakby zapomniałem po tym, kiedy miałem czas, no i niestety nie udało mi się nic nagrać. Jak widzicie, nie wiem, o czym będzie dzisiejszy film, bo wyleciał mi pomysł.
Totally legit pirate.
Jak widzicie, to dzisiaj coś grałem. 13 minut zostało. Hej, specjalna oferta, gadżet do Rico. Można sobie kupić gadżet. Po co komu gadżet za gemy? Taniej można sobie kupić skina. Hej, dwójka brawlerów ma skiny. Jeden będzie chyba do Rico. Tak, jeden do Rico. A drugi gadżet? Zobaczmy, może Edgar? Nie, Edgar nie. Pułkownik? Też nie. Może Sandy?
Nap time.
Tak, był Sandy i Rico. Tak szczerze to sądziłem, że będzie pułkownik i Rico. No cóż. Mamy jakieś taski? Tak, 3. Na razie musimy się jednak sorki za to bardzo długie intro. Lecimy. Postanawiam na urodziny, które będą, nie pamiętam kiedy. Ale ogólnie w urodziny no to po prostu otworzę sobie te skrzynki, może coś nam wydropi. Hej! Nie! Czemu?
100% certified.
Aaaa.
Yo ho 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 ho! Ahoy, mateys!
No dobra. Trochę sorki, trochę przeziębiony jestem. I ogólnie... No cóż, ogólnie... A tam... Aha, lol. Haha. Ach, znowu, naprawdę? No. Okej. To teraz nie będę atakował. Okej? Teraz muszę zdobyć pucharki. Nie je tracić. Nie chcę ciągle tracić pucharków. To by było smutne. Naprawdę? Dlaczego ja mam taką złą sieć? Aaaa! Dlaczego? Nie ma co wygrywać i tak nigdy nie będę najlepszy. Wszystko przez
We can do this!
Przez was jestem pesymistą, a ja nie chcę być pesymistą. Ja no nie będę beczał. Wow, musimy uciekać.
Not fair!
Aha. Aha, Pamka zmarnowało jedno ammo. A ja sus. No i Amogusa zabił. To ból. Ból, ból, ból. Ta Pamka zabiła tego Serda, co zabił tego Amogusa.
Time to brawl!
Oh, that's gonna leave a mark.
Don't make me get Nita!
A.
Proszę, choć jeden pucharek. Tak.
Time to brawl. Don't make me get I'm a cool cat. You got
Chciałam użyć gadżetu. <laughs> Smutek. Smutek, smuteczek, smutunio. Wiem, że nie mówi się smutunio. I coś nowego. O nie! Homer Simpson. No w ogóle submituję te mapy.
Still friends.
Nie. Dobra, myślę, że się przyda jakiś hitowy gadżet, bo ten jest do bani. Nigdy nikim nie trafiam, a jak już to tylko zadaje 2000. No naprawdę. Bardzo użyteczny ten gadżet. Lepiej na jakieś basket brawl.
For glory!
Ha, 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 ha. Primo. Primus. Nazwijmy go Primus albo Barbados. Jak w Nuzlocku. Chociaż Nuzlocka już nie wiem jak tam. Ogólnie zasubskrybujcie kanał, bo byłoby mi smutno, jakbyście nie zasubskrybowali. Czy ktoś tu coś mówił? Chciałem użyć supera. Czemu wy wszyscy jesteście? I patrzcie, niewiele nam brakuje do 13 rangi, nareszcie jej, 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 jej. Jej, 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 jej. Muszę dać noski. Jej, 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 jej. Muszę robić to. Ej, ty też zlitowałeś, gościu. Nie, to jest w porządku. Nie! Chętnie bym się was wszystkich pozbył. Szczególnie ciebie, Gierniek.
Aha, yeeting. Ja się zjituję. Aha, jest. Jestem ciekaw, czy ten gościu Mr. Rico ma taki. Chętnie bym trafił. A. A, gościu, już mogę. Aha, tylko zmarnowałeś gadżet, gościu. Aaaa! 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 Ej, mamy 14 rangę. O. Się czuję tak smutno. Ej, przecież dzisiaj jest czwartek. 1 lipca, pięknie. 1 lipca. Muszę zająć pierwsze miejsce. Szybko, szybko klikać w pinkę. Proszę, Edgar, idź sobie stąd. Sześciu. To przecież jest soczek. Nie. A Edgar tu dalej sobie siedzi. Zdradził się. Wychodzi Edgar, okej. A, dlaczego nigdy nie mogę gości zjetować? Ja chcę ich zjetować, ale nigdy się nie udaje. Ech. Ale pech. Ech, ech, ech. Ale pech, ech, ech. Bardzo smutno.
Showtime. Soy el mejor.
Dobra.
A czek... Jaka? Proszę, niech tu nikogo nie będzie. A wy pewnie mówicie, że będzie, będzie, a ja mówię, że nie będzie. A jest. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, 8 osób. Musimy znowu wygrać. By zająć trzecie miejsce, żeby skończyć grę El Primo. El Nimo. El Nemo. 5. Jeszcze trzeba dwóch killi. He, pewnie przegram, ale co mi tam, przynajmniej będę miał mniej do zdobycia. Nie, to przecież jest Jackie. O, Jackie odeszła w niepamięć i pewnie za niedługo tu wróci. Aha, jest. Oj. Haha, jest. Uciekam! Mm. Aha. Aha, tak. Mi się zdaje, że kiedyś taka sama sytuacja była. Jakiś Lou versus Nani versus ktoś jeszcze. Ale trzech na miarę, to jest fajno. Uff. Jej, mam 526 pucharków. Wiedziałem i tak, że zginę. No cóż, zobaczmy sobie, cóż to jest za nagroda. Nie, następne są gemy. Fajne i to! Okej, a ja zaraz kończę, więc ogólnie ja mogę zniszczyć skrzynkę siedmioma strzałami. Ten head do 3,5, ale na maks mocy. Z jednym power cube'em to wystarczą mi 3 amunicje.
I patrzcie, królik. <laughs> I'm a pro. Nie, no cóż, żegnam was, widzowie. A my widzimy się w kolejnym odcinku.